Witam Państwa bardzo serdecznie, a przede wszystkim witam wszystkie raki. Raki słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla Waszego znaku, czyli dla raka. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie raki? Do trzeciego maja Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, kontaktów z innymi, jest w byku, czyli w korzystnym aspekcie sekstylu do Waszego znaku. Do ósmego maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, również jest w byku, w korzystnym aspekcie do Waszego znaku, a do dziewiętnastego maja Słońce jest w byku. Więc to Wam mocno sprzyja, daje Wam nowe możliwości, szansę na zwiększenie swojego poczucia wartości, również finansów oczywiście. Najważniejsze jest to, że Mars, planeta energii, sposobu działania, jest w Waszym znaku przez cały miesiąc. Więc Mars jest w Waszej energii, więc możecie działać, wykorzystując swoje emocje, wykorzystując empatię, wspaniałe relacje, dobre kontakty. Więc tutaj będziecie cały miesiąc działali w swojej energii super świetnie. Będziecie czuli się dzięki temu bardzo dobrze. Jowisz, planeta ekspansji, rozwoju, rozrostu, trzynastego maja wchodzi do ryb i ustawia się w trygonie, w korzystnym aspekcie do waszego znaku. Pamiętajmy, że cały czas Neptun, planeta artystów, planeta wyższego myślenia, miłości, jest w rybach cały czas w trygonie, czyli w korzystnym aspekcie do waszego znaku. Yy, więc miesiąc daje wam dużo nowych możliwości. Już drugiego maja Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, kontaktów z innymi ludźmi, biznesu, który jest w byku. Merkury w byku yy, myśli racjonalnie, yy, planuje, kalkuluje. I Merkury ustawia się w trygonie do Plutona, planety transformacji, przeznaczenia. Yy, to jest wielka siła. U Was dotyczy to yy, kontaktów z różnymi grupami ludzi, wychodzenia do internetu, na social media, Komunikacja, spełnianie marzeń. Tutaj możecie poznać kogoś wspaniałego do związku, możecie nawiązać nowe kontakty, nowe współprace, które mogą yy, zwiększyć wasze finanse. W tym dniu drugiego maja również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w byku i czuje się tam bardzo dobrze. Wie, jak sprawić sobie przyjemność, jak zdobyć pieniądze. Wenus w byku uwielbia przyjemności, mile spędzać czas i drugiego maja ustawia się w sekstylu do Neptuna, planety miłości, planety artystów, wyższego myślenia. Tutaj dzięki innym ludziom, dzięki rozwojowi możecie zmienić swoje podejście do wielu spraw. Zmienić na przykład swoje poczucie wartości, zmienić w ogóle swoje wartości, podejście do pieniędzy. Ym, tutaj wielkie inspiracje, nowe pomysły, być może współpraca z zagranicą. trzeciego maja Merkury, planeta komunikacji, kontaktów z innymi ludźmi, który jest w byku, niestety ustawia się w trudnym aspekcie do Jowisza, planety szczęścia, rozwoju, ekspansji. Tutaj y, może tak być, że na przykład wasze pomysły spotkają się z jakimś mm, oporem. Być może tutaj będzie chodziło o pieniądze, y, że na przykład y, drugiego zapalicie się do jakiegoś pomysłu, nabierzecie wiatru w żagle, a na drugi dzień sobie pomyślicie, ojej, ale może to jest zbyt odważne, czy to mi się uda, jakieś takie zahamowanie. Również w tym dniu Słońce, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, które jest w byku, pragnie przyjemności, pragnie pieniędzy, dzięki poczucia stabilizacji. Yy, ustawia się w trudnym aspekcie do Saturna, planety karmy, planety, która pokazuje nam, co jeszcze trzeba poprawić. Yy, w kwadraturze, yy, Słońce w kwadraturze do Saturna może być takim hamulcem, okaże się, że trzeba jeszcze coś zmienić, coś poprawić. Być może tutaj wasze wewnętrzne jakieś przekonania, yy, jakieś lęki się ujawnią, tak? Że być może takie myślenie, ja chcę za dużo, czy ja jestem w stanie to osiągnąć, a może nie, może zbyt wysoko mierzę. To jest coś takiego, więc tutaj uważajcie, pracujcie nad sobą, nad swoimi przekonaniami, nad swoimi lękami. Tutaj macie Saturna w wodniku, więc Saturn pokazuje, żeby uczyć się nowego podejścia, wykorzystywać swoje szanse, starać się myśleć inaczej, robić inaczej. Czyli tutaj y, możecie pozbyć się swoich ograniczeń, popracować nad tym, czego Wam oczywiście życzę.
czwartego maja Merkury, planeta komunikacji, biznesu, wchodzi do Bliźniąt. Jak wiecie, Merkury w Bliźniętach czuje się bardzo dobrze, jest w swoim znaku. Nastawiony jest na kontakty, na rozmowy, na gadanie. Tutaj u Was yy, yy, powiem tak, Merkury yy, może być tak, że będziecie wiele rozmów prowadzili w tajemnicy. Yy, będziecie na przykład rozmawiali, planowali coś, jakieś działania, yy, robili jakieś biznesplany, uczyli się czegoś po to, żeby wykorzystać to być może wtedy, jak planety wejdą do waszego znaku, do raka. Więc to jest taki czas na naukę, na inspirację, na rozwój duchowy, na pracę yy, nad swoimi emocjami, nad sobą poprzez komunikację. szóstego maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która, jak już mówiłam, jest w byku, ustawi się w trygonie do Plutona. To jest wielka siła. Tutaj naprawdę możecie poznać kogoś yy, na życie, miłość swojego życia. Możecie nawiązać współpracę, która da wam siłę, da wam charyzmę. Jakby będziecie mogli poprawić swoje finanse dzięki współpracy z innymi ludźmi, dzięki kontaktom, dzięki być może yy, nawiązaniu kontaktów z jakąś osobą, która będzie was protegowała. Yy, bardzo fajny czas, ponieważ, yy, tak jak powiedziałam, Wenus będąc w byku jest yy, w korzystnym aspekcie do waszego znaku, w sekstylu, więc daje wam nowe możliwości, sprzyjające okoliczności, daje wam siłę, charyzmę, więc wykorzystajcie ten czas. Tutaj dużo możecie zrobić na social mediach, internet, yy, kontakty, współpraca z innymi ludźmi. To na was wpływa bardzo yy, rozwojowo. <clears throat> ósmego maja Wenus, planeta miłości, przyjemności, pieniędzy, ustawi się w trudnym aspekcie do Jowisza. To tak samo jak było z Merkurym. Najpierw wspaniałe pomysły, yy, parcie do przodu i później nagle zderzenie takie z rzeczywistością. Tutaj jest to samo. Macie szansę zmienić swoje życie, pójść za czymś, działać z wielką siłą, wejść w jakieś swoje pasje, ale tutaj zahamowania w postaci jakichś waszych ym, przekonań, które już są nieaktualne, jakichś lęków, jakichś obaw. Również y, mogą to być zahamowania w postaci finansów, tak, pieniędzy od innych, że na przykład staracie się, chcecie założyć jakieś stowarzyszenie, czy y, wspólnie z innymi coś działać, liczycie na, y, robicie jakiś projekt, y, pragniecie jakiegoś dofinansowania czy dotacji, a tutaj no, jakieś takie zderzenie z rzeczywistością, jakieś drobne przeszkody. Oczywiście nie pozwolicie na to, żeby y, jakby one stanęły y, na drodze waszych planów, prawda?
dziewiątego maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Bliźniąt. Dołącza do Merkurego, czyli już nasz sposób myślenia, komunikacja nastawiony na kontakty, na komunikację. Wenus również. Tutaj jakby też y, można pisać coś, pisać jakąś książkę, pisać bloga, robić coś. Y, może nie będziecie chcieli jeszcze tego wszystkiego pokazywać, coś, coś planujecie. Liczycie również, że to podniesie waszą wartość, poprawi waszą sytuację materialną. Więc tutaj taki dobry czas na wyciszenie, na porozumienie z sobą, zastanowienie się, czego ja szukam w miłości, co jest dla mnie wartością. I tutaj duże kontakty z innymi ludźmi, bardzo silna komunikacja. jedenastego maja odbywa się nów w znaku byka. Nów ma bardzo dobre aspekty, czyli Słońce i Księżyc spotykają się w byku. Nów jest w korzystnym aspekcie do waszego znaku sekstylu, czyli daje wam nowe szanse, nowe możliwości współpracy. Jeżeli ktoś z was myślał o tym, żeby wejść na YouTube, Facebook i tak dalej, pokazać się światu, zrobić coś wspólnie z innymi, jakiś blog, jakiś live, zachęcam. Nów ma bardzo fajne aspekty. Merkury, planeta komunikacji, kontaktów, biznesu, ustawia się w korzystnym trygonie do Saturna, naszego nauczyciela, planety karmy. Więc tutaj ym, ym, wy będziecie coś planowali, yy, coś pisali, yy, o czymś rozmawiali z innymi ludźmi. Być może na początek zrobicie jakiś live, czy yy, wrzucicie jakieś filmy na przykład do YouTube'a i yy, będziecie to robili w tajemnicy, tylko pokażecie to na przykład waszym przyjaciołom, ale to może wam przynieść nowe źródło dochodu, że y, inni ludzie będą chcieli wam za to płacić, tak? Nowoczesne jakieś sposoby zarabiania pieniędzy, więc wykorzystajcie ten nów, ponieważ również Mars, czyli y, jest w waszym znaku, czyli to, jak działamy, nasza energia jest w sekstylu do Urana. Nowych możliwości, nowych wartości, nowych sposobów zarabiania pieniędzy. Więc tak naprawdę może się okazać, że dla was to będzie strzał w dziesiątkę. Więc wykorzystajcie ten czas. Nów ma bardzo dobre aspekty na rozpoczynanie czegoś. To, co rozpoczniecie, może być tak naprawdę na długie lata, może długo wam służyć i przynieść wam, y, zwiększyć wasze poczucie wartości, dać wam dużo przyjemności i poprawić waszą sytuację finansową. Więc działajcie do przodu.
trzynastego maja Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji, rozwoju, wchodzi do ryb. Jowisz w rybach czuje się bardzo dobrze, jest w wywyższeniu i ustawia się w trygonie do waszego znaku, czyli w bardzo korzystnym aspekcie. To daje wam szansę na zmianę światopoglądu, na poznanie, yy, na popatrzenie na świat z innej strony, na rozwój, yy, rozwój duchowy, yy, poznawanie samego siebie, swoich emocji. Tutaj bardzo dobry czas na rozwój na przykład yy, ezoteryki, yy, na rozwój duchowy poprzez medytację, yy, zmianę światopoglądu, yy, spojrzenie na świat yy, z większą empatią, z większą miłością, yy, wyjście yy, do świata z poziomu serca, tak? Więc naprawdę Jowisz tutaj będzie dla Was robił dobrą robotę, tym bardziej, że Neptun, planeta miłości, wyższego myślenia, yy, różnych zdolności artystycznych, cały czas jest w trygonie do Waszego znaku. I będzie jeszcze yy, przez kilka lat, więc warto wykorzystać tą energię, rozwijać się, yy, iść za głosem serca, yy, w stronę duchowości, w stronę tego, czego nie możemy dotknąć, a jak wiemy, raki bardzo mocno to czują. Również w tym dniu, trzynastego maja, Słońce, które jeszcze jest w byku, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, również ustawia się w korzystnym sekstylu do Neptuna, co daje nam możliwości poprzez poznawanie innych ludzi, kontakty z innymi, yy, współpracę czy protekcję, yy, otwarcie w ogóle się na świat z zupełnie innej perspektywy. dwudziestego maja Słońce wchodzi do Bliźniąt. Yy, Słońce wchodząc do Bliźniąt dołącza już do Merkurego i do Wenus. Yy, Wy mocno będziecie potrzebowali takiego wyciszenia i komunikacji z ludźmi, ale na takim głębszym poziomie. Tak jak powiedziałam, w kwestii rozwoju. Tutaj dobry czas na naukę ezoteryki, na rozwój duchowy, na rozwój różnych technik medytacyjnych, na, tak jak powiedziałam, napisanie wierszy, książek, komunikacja na duchowym poziomie, po to, żeby rozwinąć siebie, zmienić swoje emocje, popracować nad swoją podświadomością. W tym dniu dwudziestego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Bliźniętach, nastawiona jest na komunikację, na kontakty, na poznawanie nowych osób, ustawia się w korzystnym trygonie do Saturna.
Czyli tutaj znowu świetny czas na pracę nad sobą, poprzez komunikację, poprzez nowoczesne jakieś techniki, sposoby inne niż dotychczas, zmianę swoich ograniczeń, poprawę również swojej sytuacji finansowej. dwudziestego trzeciego ma-, jeszcze dwudziestego pierwszego maja Słońce, które jest w Bliźniętach, również ustawi się w trudnym aspekcie do Jowisza, który jest w Rybach. E, więc tak naprawdę może tak być, że, że na przykład za dużo się będzie działo, za dużo gadania, y, że będziecie jakiegoś takiego potrzebowali wyciszenia, y, zbyt duży chaos, tak? Takie jakieś zatrzymanie, jakaś przeszkoda. dwudziestego trzeciego maja Saturn, planeta karmy, planeta, która pokazuje nam, co jeszcze trzeba zrobić, żeby można było iść w nowe, ponieważ jest w wodniku, co jest konieczne, wchodzi w retrogradację. Będzie długo w tej retrogradacji, przez kilka miesięcy. Saturn w retrogradacji daje nam czas na poprawienie tego, co jeszcze trzeba. Pokazuje nam, co jeszcze nie gra. U Was, tak jak powiedziałam, dotyczy to Waszych ograniczeń, takich przekonań, które nie pozwalają Wam iść dalej, które hamują Was w rozwoju. Jakieś lęki, jakieś niezałatwione traumy nieprzeżyte. Również Wasze podejście do pieniędzy, do wartości, do finansów. Co myślicie na temat pieniędzy? Chcecie mieć pieniądze, ale czy je kochacie? Czy pieniądze kochają Was? Co myślicie na ten temat? Jakby yy, tutaj Saturn daje Wam czas na otworzenie się na pieniądze od innych. Yy, nowy sposób jakby yy, dostawania tych pieniędzy, tak? Więc ważny czas. Podczas tego dnia dwudziestego trzeciego maja Merkury, planeta komunikacji, biznesu, ustawia się w trudnym aspekcie do Neptuna. Więc ten dzień dwudziesty trzeci nie jest dobry na żadne y, negocjacje, ważne rozmowy, podpisywanie umów. Merkury w kwadraturze do Neptuna daje często jakieś oszustwa, że czegoś nie zrozumiemy, źle zostaną przekazane informacje, może na przykład zaginąć jakiś dokument, nie wiem, zepsuć się komputer. Nie jest to dobry dzień na biznesowe sprawy. dwudziestego szóstego maja odbywa się pełnia z całkowitym zaćmieniem Księżyca w znaku Strzelca.
Yy, powiem tak. Podczas pełni yy, z całkowitym zaćmieniem Księżyca ukazuje Księżyc nam to, co zakryte, to, czego nie widzieliśmy być może dotychczas. Pełnia ma trudne aspekty. Odbywając, odbywa się na osi Strzelec-Bliźniak, czyli yy, Słońce, yy, przepraszam, na osi, yy, dobrze mówię, Strzelec-Bliźniak, przepraszam. Yy, Słońce, dobrze, Słońce w Bliźniętach, Księżyc w Strzelcu. U Was będzie to dotyczyło Waszego codziennego życia, Waszej pracy, również Waszego zdrowia. Księżyc pokazuje nam, od czego należy odchodzić podczas pełni, w codziennym życiu, w pracy, że być może trzeba zmienić podejście do pewnych spraw, że na przykład to, co do tej pory myśleliśmy, na przykład na temat zdrowia, na temat pracy, już nie ma racji bytu. My mamy iść w stronę bliźniaka, czyli wy tutaj macie rozwijać się duchowo, macie rozwijać się poprzez komunikację, iść w stronę tego, co czujecie, tego, co nie widać, co nie można dotknąć. Ogólnie podczas pełni i Merkury, planeta komunikacji, i Wenus, planeta miłości, pieniędzy, ustawiają się w trudnym aspekcie kwadratury do Neptuna. Czyli jakby możecie czuć bardzo silne emocje, tak? I na przykład ktoś wam coś powie, czegoś się dowiecie, co was bardzo zdenerwuje. Ale jakby starajcie się wyciszać. Jakby podczas tego dnia nie wszystko, czego się dowiecie, może być prawdą. Nie wszystko może być tak, jak zostało powiedziane. Uważajcie też na informacje, które przychodzą do was z zewnątrz. Pełnia jest bardzo ważna dla tych, którzy mają blisko jakieś osobiste planety, tak? Czyli głównie Strzelce i Bliźnięta, ale wy w kosmogramie urodzeniowym również możecie tam coś mieć ważnego. Yy, więc yy, no, zaćmienie realizuje się do około pół roku. W świecie może też tak być, że na przykład dowiemy się, przyjdą do nas jakieś informacje i w ciągu pół roku to się będzie realizowało. Może się okazać, że te informacje nie były prawdziwe. Więc tutaj starajcie się zachować spokój i raczej skłaniajcie się w stronę poznania tego, yy, swoich poglądów. Czy to, co ja myślałem do tej pory, na przykład na temat pracy, na temat zdrowia, na temat codziennego życia, czy Czy tutaj nie należałoby zmienić swojego podejścia w jakiś sposób, tak? dwudziestego dziewiątego maja Merkury, planeta komunikacji, planeta biznesu, naszego myślenia, który jest w Bliźniętach, czyli w swoim znaku, nastawiony na komunikację, wchodzi w retrogradację. Będzie w, w retrogradacji do dwudziestego drugiego czerwca. Pamiętamy, że podczas Merkury, gdy Merkury jest w retrogradacji, nie kupujemy sprzętu elektronicznego, samochodów, komputerów. Często mają jakieś ukryte wady, yy, psują się. Yy, również nie jest to dobry czas na rozpoczynanie czegokolwiek, na podpisywanie ważnych umów. Często nie wiemy wszystkiego. Yy, pewne sprawy są przed nami ukryte, takie zaciemnione. Więc tutaj bardziej powiedziałabym, że to jest najlepszy czas na taki wgląd w siebie. W waszym przypadku dostajecie więcej czasu na pracę swoją, ze swoją podświadomością, na rozwój ezoteryczny, na rozwój duchowy, na y, też również kontakt z samym sobą, tak? Na rozmowy z innymi ludźmi, po to, żebyście mogli poznać siebie i rozwinąć. Więc najlepiej wykorzystać ten czas w ten sposób dla siebie. I koniec miesiąca, trzydziestego pierwszego maja, świetny aspekt, ponieważ Mars, planeta energii, działania, który jest w waszym znaku i gra w waszej drużynie, działa na waszą korzyść, ustawia się w trygonie do Neptuna, planety miłości, planety artystycznych zdolności, planety rozwoju duchowego. Więc tutaj naprawdę możecie poznać kogoś na przykład yy, na jakichś warsztatach rozwojowych, poznać kogoś na miłość. Możecie dostać takiej energii, że będziecie chcieli pomagać innym, robić coś dla innych. Świetny czas. Ja, drogie raki, życzę Wam, żebyście potrafili wykorzystać energię tego Marsa w Waszym znaku. Żebyście działali, żebyście byli w swojej energii, rozwijali swoje zdolności, swoją empatię, komunikowali się z innymi ludźmi, zmieniali swoje przekonania, które już nie są dobre dla Was, rozwijali się. Żebyście szli za swoimi pasjami, uwierzyli, że to jest możliwe. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję serdecznie. Życzę wspaniałego miesiąca. Oczywiście ze swojej strony pragnę podziękować za wszystkie subskrypcje, za każdy jeden komentarz, które, jak wiecie, są dla mnie bardzo ważne. Dziękuję serdecznie.
Jeżeli ktoś jest z Was zainteresowany prywatną taką analizą astrologiczną, taką konsultacją, dzięki której może poznać siebie, swoje dobre strony, co w najbliższym czasie może się wydarzyć, na co trzeba uważać, w którą stronę warto iść, co jest moim talentem, co najlepiej byłoby, gdybym robił czy robiła, żeby czuć się dobrze, żebym czuł, że robię to, do czego jestem powołany. Na te wszystkie pytania odpowiada kosmogram urodzeniowy. Także warto się z nim zapoznać. Zachęcam, jeżeli będziecie zainteresowani, piszcie na maila. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.